Cześć. W tym nagraniu pokażę, jak można analizować umowy z wykorzystaniem sztucznej inteligencji na przykładzie umowy NDA i czata GPT. Ja nazywam się Michał Pietrzyk, jestem radcą prawnym i w swojej pracy staram się w szerokim zakresie wykorzystywać AI. Przejdźmy do rzeczy. Mam przygotowany playbook NDA, czyli zbiór zasad, według których chcę, żeby ChatGPT sprawdził testową umowę poufności, którą sam czat wcześniej mi na potrzeby tego testu wygenerował. Mam też przygotowany prompt, zgodnie z którym czat powinien w pierwszej kolejności przeanalizować umowę zgodnie z określonymi wymaganiami, następnie wynik zwrócić w formie tabeli. W tabeli chcę dostać nazwę postanowienia, sekcję, czyli miejsce, gdzie znajduje się dane postanowienie w umowie, treść tej umowy, tego postanowienia, a następnie, co najważniejsze, ocenę, czy to postanowienie jest zgodne z wymaganiami z mojego playbooka, czy mieści się w dopuszczalnych odstępstwach, czy też jest niezgodne i nie mieści się w dopuszczalnych odstępstwach. Dla ułatwienia sobie odczytywania wyników poprosiłem też, żeby zaznaczył na zielono te postanowienia, które są w porządku, na żółto te, które mieszczą się w odstępstwach, a na czerwono pozostałe, czyli niezgodne. Dla pewności poprosiłem jeszcze o uzasadnienie oceny, a dla wygody propozycję zmian tych postanowień, które nie są zgodne z moim wzorcem. W kroku drugim proszę, żeby zbadał, czy umowa nie zawiera takich postanowień, które są niestandardowe dla umowy NDA. Czasem może być tak, że jakaś umowa, pomimo że jest nazywana umową NDA albo inną, zawiera postanowienia nietypowe dla niej i tego typu postanowienia też chcemy wyłapać, żeby móc je ocenić, bo nasz wzorzec nie będzie ich przewidywał. Krok trzeci to ułatwienie sobie życia i przygotowanie e-maila z podsumowaniem tych postanowień, które są niezgodne ze wzorcem, wraz z propozycją ich zmiany. Zacznijmy.
Jak widać, czat zachowuje tę strukturę, o którą poprosiłem. Nazwa postanowienia, sekcja, treść umowy, ocena, uzasadnienie, propozycja zmian. Widzimy, że cel umowy jest wystarczająco określony. Mamy prawidłową definicję informacji poufnych. Oczywiście prawidłową według narzuconego wzorca. Mamy brak kary umownej, który według naszego wzorca jest niedopuszczalny, więc dlatego też pojawiła się propozycja dodania odpowiedniego postanowienia. Postanowienie nie jest idealne, bo we wzorcu nie określiliśmy, że chcemy, żeby była możliwość dochodzenia odszkodowania przenoszącego wysokość kary umownej. Widzimy, że większość postanowień jest ok. Możemy je sobie sprawdzić, te poszczególne oceny, patrząc na treść postanowienia, tak jak postanowienie o okresie zachowania poufności, które jest akurat zgodne z naszym wzorcem. Widzimy jasno, które postanowienia są niezgodne, chociaż tutaj przy tego typu wyłączeniach czat czasem się myli i na to warto zwracać uwagę. Mamy wymóg braku jakichkolwiek wyłączeń, co akurat według playbooka jest dopuszczalne. Natomiast czat odczytał to jako niedopuszczalny wyjątek i zaproponował, żeby część z tych postanowień uzupełnić. Dlatego tak istotne jest powoływanie treści i możliwość sprawdzania czata albo innego narzędzia, z którego chcemy skorzystać. Mamy, podsumowując, raz, dwa, trzy elementy, które zdaniem czata są niezgodne. Jeden element, gdzie są wyjątki, które mieszczą się w dopuszczalnych odstępstwach. I teraz spójrzmy, co dalej z tym zrobił. Sprawdził nam, że nie ma dodatkowych, nietypowych postanowień, co jest prawdą, bo takich nie dodawałem. Przygotował e-maila podsumowującego wraz ze zmianami.
Pewnie treść tego maila zmienilibyśmy tak, żeby dostosować go do klienta, ale mamy podsumowanie tych zmian, które chcemy sobie wprowadzić. To ten błąd możemy wyłapać dosyć prosto. Wystarczy, że to usuniemy. Chyba że mielibyśmy inny pogląd co do tego i według naszego playbooka byłoby to ok. W każdym razie możemy to zweryfikować, usunąć. Treść tego maila moglibyśmy też określić na wstępie w tym naszym prompcie początkowym, dodać wzorzec tego maila, w jaki sposób czat powinien przygotować tego maila, według jakiej struktury. Tym samym w ciągu kilku minut jesteśmy w stanie sprawdzić umowę, wyłapać postanowienia, które nie są zgodne z naszym wzorcem i przygotować sobie propozycję zmian oraz podsumowanie tych zmian. Moglibyśmy pójść oczywiście dalej, poprosić o uzasadnienie, dlaczego chcemy wprowadzić takie zmiany. Natomiast te podstawowe elementy mamy zawarte. Ta analiza to analiza prostej i krótkiej umowy według określonego przez nas wcześniej wzorca. Gdybyśmy mieli analizować dłuższą umowę, lepiej byłoby ją podzielić na etapy, bo niekoniecznie mogłaby się zmieścić w oknie kontekstowym, czyli w tej wielkości promptu, którą jest w stanie przetworzyć ChatGPT czy inne narzędzie. Gdybyśmy mieli taką umowę, co do której nie mamy jakiegoś wzorca opracowanego, tylko sprawdzamy według naszych ogólnych zasad analizy umów, moglibyśmy po spisaniu tych zasad również w podobny sposób postąpić, tylko wtedy trochę inaczej się to sprawdza. Zamiast oceny tutaj tak lub nie, zgodne, niezgodne, musielibyśmy sami ocenić tę treść, którą wyciągnął nam z danej umowy. Takie działanie możemy przeprowadzić nie tylko z pomocą czata GPT, ale z każdym innym narzędziem opartym o LLM, czyli duży model językowy. W ten sposób trochę nadając strukturę i przekazując naszą wiedzę, uwalniamy się trochę od tego, z jakiego narzędzia korzystamy. Moglibyśmy równie dobrze wykorzystać jakieś narzędzie dedykowane prawnikom i w ten sam sposób sprawdzać te umowy.
Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Wam się spodobał, zachęcam do udostępniania go i pokazywania tej wiedzy innym osobom. A jeżeli chcecie więcej podpowiedzi na temat tego, jak korzystać z AI w pracy prawnika, zapraszam na mój LinkedIn. Link do niego będzie w opisie. Dziękuję, pozdrawiam.